Proszę mi powiedzieć, co skłoniło Pana do zostania ambasadorem Olimpiad Specjalnych Piłki Siatkowej?
Piękno siatkówki i to, że siatkówka integruje wszystkich ludzi bez względu na środowisko, na status, na wzrost, wiek. Także tutaj jest najlepszy przykład tego, że nie ma barier i każdy z każdym na tym boisku 9 na 9 może współpracować i tworzyć coś.
Jakie wrażenia z przebiegu tegorocznego turnieju?
No super, no wielkie, wielkie wrażenia, fajnie, wielkie gratulacje w ogóle dla organizatorów, że udało się to tak fajnie zorganizować na takim obiekcie. Tyle ekip, które udało się sprowadzić do nas, do kraju. No i przede wszystkim no, wielkie brawa dla nich, dla tych uczestników, bo pokazują naprawdę wysoki poziom i tą radość, tą chęć rywalizowania, a ten wynik tak naprawdę gdzieś tam schodzi na drugi plan, ponieważ dla nich najważniejsze jest to, że mogą grać, mogą się bawić tą siatkówkę i każde udane zagranie to dla nich jest wielkie przeżycie, wielka radość.
Proszę jeszcze powiedzieć coś więcej o dokładnych zasadach turnieju. Po ilu gra się w drużynach, jaki jest stosunek zawodników z niepełnosprawnością do zawodników pełnosprawnych?
Czy tutaj różnie, no, na tym turnieju, z tego co widziałem, jeżeli chodzi na przykład o Stany Zjednoczone, było to pomieszane w stosunku 3 do 3, czyli trzech partnerów, trzech zawodników i co więcej, ten system nam się bardzo podobał z tego względu, że Amerykanie poszli trochę bardziej do przodu, były trzy partnerki, nawet nie partnerzy, partnerki i trzech zawodników, chłopaków, którzy tak naprawdę brali cały czas udział w grze, cały czas atakowali, cały czas starali się przyjmować. Inny styl był bardziej taki pod partnerów, żeby ci partnerzy więcej na siebie przyjmowali odpowiedzialności. Tak naprawdę to nie ma znaczenia. Tutaj może wystąpić sześciu zawodników i sześciu zawodników może spokojnie grać. Tutaj jest najważniejsze uczestnictwo i fajna zabawa. I naprawdę patrząc na tą radość, to jest taka prawdziwa, czysta radość z tego, że uprawiają ten sport.
Czy w nadchodzących latach dalej zamierza Pan pełnić taką funkcję jak obecnie?
Tak, oczywiście. Dla mnie to jest sama przyjemność i przede wszystkim możliwość rozwijania też swoich umiejętności, swojej wiedzy, bo podglądając, patrząc na trenerów właśnie tutaj z tych olimpiad specjalnych, też człowiek się uczy, widzi, jak należy się zachowywać, jak oni się zachowują w stosunku do swoich podopiecznych i zawsze z czegoś tam można wyciągnąć jakieś wnioski. Także dla mnie to jest też nauka, a przy okazji no, wielka radość, że siatkówka w taki sposób się rozwija.
Nie sposób jeszcze zapytać o rozpoczynające się jutro Mistrzostwa Świata. Jakie ma Pan przewidywania, jacyś może faworyci?
Tutaj trudno wskazać faworytów, to jest bardzo długi turniej, ciężki i tak naprawdę te pierwsze mecze w tym turnieju nam niewiele powiedzą. Najważniejszy okres to będzie ten drugi etap, gdzie ja w to wierzę, spotkamy się z tą grupą bardzo mocną krakowską, Włochy, Iran, Stany Zjednoczone, Francja, Belgia. No to są takie ekipy, gdzie tam każdy może wygrać z każdym i to na pewno będą bardzo wyrównane mecze na wysokim poziomie, więc ta dopiero druga runda będzie dla nas w tym momencie najważniejsza, aby walczyć o medale. No jednak trzeba mieć ten zapas z tej pierwszej rundy. Podobnie mają inne reprezentacje. To jest taki turniej, że tutaj nie można kalkulować, nie można odpuścić jakiegokolwiek meczu, tak jakby chociażby to na ostatnich Mistrzostwach Świata, gdzie kalkulowano, robiono jakieś dziwne przegrane spotkania, odpuszczano jakieś spotkania, żeby trafić do słabszej. No tutaj trzeba grać na maksa i to jest tak naprawdę piękno sportu. Faworytów powiedzmy, że dla mnie będzie 8 ekip, oczywiście wśród tych ekip jest Polska. Bardzo mocno wierzę, że dojdą do samego końca, zagrają 13 spotkań i to 13 spotkanie to będzie walka o medale.